Ahoj przygodo! Zapraszam na wycieczkę po Inowrocławiu z królową Jadwigą. Miasto Inowrocław posiada status uzdrowiska. Funkcjonują tutaj sanatoria, domy uzdrowiskowe i tężnia solankowa. Bogate złoża soli kamiennej wydobywane były tutaj od czasów starożytnych do lat osiemdziesiątych. W mieście rozlewa się także wysoko zmineralizowaną wodę, która jest podobno najbardziej słoną sprzedawaną wodą pitną w Polsce. Robiąc drzewo genealogiczne, jednej z odnóg mam powiązana z Apolinarym Jankowskim, prezydentem przedwojennego Inowrocławia, schwytanego przez Niemców i zamordowanego podczas krwawej niedzieli w Inowrocławiu w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Podczas wyprawy rowerowej dookoła świata miałem okazję poznać córkę byłego prezydenta Inowrocławia, Helenę. Tężnia uzdrowiskowa, czyli inhalatorium solankowe. Solanka spływa po gałęziach tarniny i dzięki temu ostatecznie odparowuje. W ten sposób wokół inhalatorium tworzy się aerozol służący profilaktyce i wspomaganiu leczenia schorzeń górnych dróg oddechowych, chorób tarczycy, obniżeniu poziomu ciśnienia tętniczego. Wytwarzaniu aerozolu solankowego sprzyja także kształt tężni, połączone wieloboki o długości trzysta dwadzieścia metrów.
Niewątpliwą atrakcją jest pierwsze w Europie oświetlenie L E D owe tężni oraz taras widokowy, z którego można podziwiać panoramę parku solankowego i część miasta. Inhalatorium to także doskonały plener wydarzeń, w szczególności koncertów oraz miejsce na co dzień wykorzystywane do zabaw. To w pobliżu tężni znajdują się minigolf, park linowy, plac zabaw dla dzieci, siłownia terenowa i korty tenisowe. Jako ciekawostkę warto podkreślić, jak ustalili archeolodzy, prawdopodobnie właśnie w Inowrocławiu znajdowały się najstarsze tężnie, a może i w Europie, a może i nawet na świecie, służące wówczas do produkcji soli. Tężnia solankowa w Inowrocławiu dysponuje również tarasem widokowym. Każdy może z niego skorzystać i podziwiać widok parku solankowego z góry. Bilet wstępu na taras widokowy kosztuje tylko dwa i pół złotego.
No idę sobie z moją przyjaciółką koło tężni. Wdychamy świeże powietrze. No i tak to jest.
A teraz koniec oficjalnej części zwiedzania Inowrocławia. Idę na termy moje ulubione, gdzie woda sięga dwadzieścia trzy stopnie z odwiertu pół kilometra. A dalej po termach następne czekają mnie niespodzianki imieninowe.
Maria, mama, mama, Maria, mama.